Siema, tu Kleureq i witam was w kolejnym filmie na moim kanale. I dzisiaj sobie gramy na Hypixelu, ale na trybie czterdzieści na czterdzieści. I właśnie sobie niego wejdę, bo w ogóle nie wchodziłem. Dawno w, na tym trybie nie grałem. Aha, bo już jest rundka taka od razu, nie? To tu już od razu ciśniemy. Jakby nie spodziewałem się, że tak szybko zacznę film, a już będę, kurde, w rundce grał. No dobra, to to my będziemy cisnąć. Jestem ciekawy, jak to się zaczyna. Tutaj chyba widzę, że dopiero co wystartowała. Bo by było więcej ludzi. A my sobie już zacznijmy pykać. Fajnie bym chciał ładnie podjechać ludzi, którzy są, tutaj chodzą. Ale najpierw trzeba itemki pozbierać, nie? Standardzik. Okej, ale że niebiescy już beda nie mają, a ja myślałem, że to będzie trochę dłuższe. Bo jakby nie oszukujmy się, czterdzieści na czterdzieści to jest czterdzieści ludzi na czterdzieści, więc... No nie wiem, no jakby zobaczcie na taba, no troszkę tu ludzi jest, no, no nie powiem, nie, że nie. Okej, dobra. Inc, ktoś tam pisze inc, ale walić, no. My sobie lecimy. By the way, texture pack będzie na Discordzie moim, w ogóle wbijajcie na mojego Discorda, link w opisie. I tam jeszcze kończę tego texture packa, więc go skończę. I wstawię tego texture packa. <laughs> Po prostu tyle chciałem powiedzieć. I spróbuję teraz Brazilii. O nie, Moonwalka chciałem. O, i tak spadłem bardzo dobrze. W sensie nie spadłem do Voida. Więc to jest plus. Ale mu zrobię mindfucka. Patrz. Uuu, lala. I chłop bez kitu ma mindfucka. Pa, jak poleciał. Naprawdę super. Kolejny Alex teraz. Alex. Och, daddy. Och, daddy. Kolejny idzie. Dobra. A to może ja tutaj pójdę. Chyba najlepiej byłoby. O nie! By the way. Lecisz. Nara. No za ten tego fireball. <laughs> Udało się, klacza zrobiłem. Brawo. Brawo, Kleureq. Jesteś słabym w tą grę. Naprawdę fajnie. Czemu ta wełna tu jest szara? Ej, co jest? Patrz, patrz. Oj, siema. Nie powiem. Udało się. Oj, fuck. To może ja sobie tutaj przejdę po prostu. Nie gonią mnie. A tu idzie kolejny przeciwnik. Oj, ten już nie spadł, ten jest mądrzejszy. O nie, bo on idzie. O nie, zaraz. Ale klacz. Ty. No, a i mnie zabił. Ja w ogóle próbuję zrobić tego Brazilii.
Ach, dobra, wiedziałem w sumie, że mi się nie, że mi nie uda się, jak zawsze, standard. Ale dobra, Przed, po tych klaczach perfekcyjnie, perfekcyjnych się udały, szczerze. Chce mi się grać. Chce mi się żyć. Wszystko mi się chce. Naprawdę. Ty. Tu by the way jest jeszcze jakiś ten, Diax. Nie, czy on mnie widzi? A dobra, walić go. Ty, patrzcie, tam lata chłop na jakimś widerze. Ja właśnie nie ogarniam, jak on to robi. On ma cheaty. Ty, ty, ty. O, <laughs> udał się skok na drabinkę, ja pierdzielę. O, git, zajebiście. Kurde, ty tu się napierdzielają. Ale skupienie. Co jest? Ej, co tu się nawala? Nie walaj we mnie. Ja chcę żyć. Dobra. Wyczucie. Nie, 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 nie. O kurde, a prawie było. W ogóle, w ogóle jak wchodzę po tych schodkach, to się dzieje, że kiedy, że ja nie zauważyłem tego mostu, tego jednego, jedynego, nie? No właśnie sobie idę perfekcyjnie, by the way mam tylko sto pięć F P S-ów, okej. I teraz uda mi się Brazili, znaczy Moonwalk. O, fajnie mi się udał. Świetnie. Typek mnie podjeżdża. O, nie podjedziesz mnie. Uff. Spocony jakiś, kurde, chłopik. Ja pierdziu. Typy to w ogóle już sobie, kurde, diaksety, jakieś żelazne miecze kupują. Ej, no co to jest? Aha, chłopy tu skaczą, dobra. Chłopy, że te to nawet seta nie ma, siema. A ci to już, kurde, diaksy, jakieś nie diaksy, ten tu jakąś fortecę, kurde, buduje, tam jest beacon. Co? To są beacony? Nie wiedziałem. <laughs> Co jest? A tyle tu gram na ta Hypixela, sam nie wiem. Ja się jak skapnąłem, jak idę po tym moście, że ci chłopy już nie, nie mają beda. A więc... O kurde, znowu, znowu chciałem tego Brazili zrobić. Więc to jest easy win, no chyba że nam się wpierdzielą do bazy z niewiadomych przyczyn. Tak jak właśnie ten poleciał. Mm, super. Dobra, robimy to. Tyry, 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 ty, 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 ty. O fuck, ale że mamy, że Blue się wpierdziela do naszej bazy. No to ja bym nie był taki pewien, czy bym chciał się wpierdzielić. Ktoś mnie goni? Nie. Czy chciałbym się wpierdzielić do naszej bazy? Gdzie już oni przegrają, oni mają deda, o. To jeszcze jakaś ekipka jest, znaczy jeden ekip. Ekipowicz? Okej. Już są fajne kille same. No to jest wygrana, widzowie. Ale sami sami już spadają, bo już wiedzą, że przegrają. Co jest? Debil tu kurde na mnie firebola posłał i co on se myśli w ogóle? Co on se myśli, że ja się spalę? No może się spalę.
Nie, nie, nie. Okej, ale ja dzisiaj klaczuję. Ten odcinek chciałem nazwać czterdzieści na czterdzieści. O, fajnie sklaczowałem. dwadzieścia diaksów miałem. I że ja to straciłem? Patrzcie, jak ładnie. Zostało ich tylko dwunastu. No to jest też easy as winek, tylko tyle mogę powiedzieć. Łatwiutki. Zbierzmy itemy. Już. Już ten tu kurde wodę muruje, jakby był narąbany. Bo jest. Hi, hi, he, he. Kleureq jakiś próbuje być śmieszny. I szukajmy ostatnich dziewięciu koleż-, koleżków, którzy się ukrywają przed ostrym cieniem mgły. Dobra, widzowie, robię dla was Brazilii. Szybko kładę jakoś. No, nie umiem. Uuu, patrzcie, tam się chłopek wpierdziela. Aj, nie wpierdzielisz się, nie wpierdzielisz się, Ezie. Więc Ezem to ja jestem. Dobra, to jest kolejny raz, który próbuję. Aha. W sumie? Jak coś, to ja klikam tym, butterflyem. Ty, patrz jak go pokonali. Trzy ludzie zostali, znaczy trzy osoby. A, to będzie już na pewno easy winek. O, fajnie, wyszło mi aż trzy bloki. Jestem zajebisty. Co jest? Ej, dobra. Ja już tu nie wytnę momentu. Tylko poszukam ich sam. I ich zabiję. Patrz, jak się rzucają psy z mojego teamu. Ja no kocham. A ja, a jeśli chodzi o psy, to wbijajcie na mój serwer Pieski Kleureq, bo to są pieski i tam możecie fajne pieski znaleźć i zaprzyjaźnić się z pieskami. I będzie super, naprawdę. Ty patrz, ostatni został i się okazuje, że on nam niszczy tego, beda. Ale byłoby śmieszne. Byłoby tak śmieszne. A, tam już się rzucają na niego. G. G. Widzowie, postanowiłem, że już skończę film, bo ma już te siedem minut, osiem nawet minut, jak widzę na O B, na tym, mm, w O B S-ie. Widzę ogólnie. No to co, dzięki, że byliście. E, dzięki za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że wam się podobał. Zapraszam was jeszcze raz na mojego Discorda Pieski Kleureku. Wbijajcie i grajcie. <laughs> E, co mogę jeszcze powiedzieć? No nic, dzięki, że oglądaliście ten film i siema.